Ja to ma...
Na tej samej ręce?
What? To dziwne, te dziwaki jakieś, dziwaki.
To można... Dziwnie. Dziwne, że tak wyglądasz jak swój klon.
Ciekawe.
Znaczy, jak klon twojej siostry, no, po prostu jak klon.
Jak ten, jak Boba Fett.
Jak kto?
Boba Fett?
Nie znam tej postaci.
No nie, to bo, bo to jest ten. Pierwszy sklonowany człowiek na świecie.
O, nie słyszałem o nim.
To w Chinach było, no to poczytaj sobie kiedyś.
I co, działał ten klon?
No, no, kurwa, normalnie. <laughs> Ja pierdolę. No w Star Warsach, w Star Warsach, tak.
Ciekawe.
<laughs> Nie, no.
To już klonowanie ludzi działa?
Nie, w sensie w Chinach, w Chinach na pewno. Tak już abstrahując od tego Boba Fetta, to tak. <laughs> W ogóle to jest dobra rozkmina, bo tego brata nazwali Jango Fett. <laughs>
Django?
No, no.
A co, co to znaczy Django?
To coś po chińsku. <laughs> Ja pierdolę, nie wiem.
Bo dobre kminie, że w sensie, że ma podobne imię, po prostu o to chodzi. Tylko ma jakiś przydomek inny, tak?
Ja pierdolę, troluję.
Czy ja nie źle zrozumiałem?
A, a, nie, szczerze mówiąc, aż tak się nie zagubiłem, nie wiem, jutro ci powiem. To, to jest jakiś troll. To jest troll. Nie, Krzył troluje. On, on troluje, on mnie podpuszcza, on mnie podpuszcza.